Cześć kochani widzowie, w tym odcinku Portfela Publicznego jak zawsze będziemy śledzić mój portfel publiczny, do którego link znajdziecie w komentarzu. I dzisiaj sprawdzimy, jak radziły sobie nasze dotychczasowe inwestycje, dokonamy nowych zakupów i porozmawiamy na tematy edukacyjne. A ja nazywam się Peter i zapraszam Was w moją inwestycyjną podróż. Zapoznaj się z disclaimerem. Pamiętaj, że żaden film na tym kanale nie jest poradą inwestycyjną. Wszystko robisz na własne ryzyko i skontaktuj się z doradcą finansowym przed inwestycjami. Mimo spadków w ostatnim odcinku, aktualnie zmiana jest mocno na plus, ponad jeden i trzy procent. Aktualny zysk z akcji, które zakupiliśmy za sześćset pięćdziesiąt złotych, wynosi dziewięć złotych. Obecnie na rynku mogą być duże zawirowania związane z napiętą sytuacją geopolityczną czy wyborami w U S A i to może wpłynąć na dalsze nasze wyniki. Dlatego też sądzę, że firmy, które zarabiają na prowizji od kupna i sprzedaży akcji, mogą mieć się tutaj całkiem nieźle. Pod ostatnim odcinkiem prosiłem Was, abyście wybrali, co mogę zainwestować. Padły tylko dwie propozycje. Pierwsza, wszystkiego po trochu. Druga, aby zainwestować w K S G Agro S A. Oczywiście ten komentarz odebrałem jako żart i rozumiem, że jest to spółka dosyć mocno ryzykowna. I teraz chciałbym kilka słów na ten temat. K S G Agro to jedna z największych ukraińskich spółek branży rolnej notowanych na zagranicznej giełdzie. No i notowana jest właśnie na G P W w Warszawie. Ten holding rolniczy kontroluje areałem o powierzchni około trzydziestu trzech tysięcy hektarów. Celem strategicznym grupy jest wzmocnienie dominującej pozycji w regionie docelowym oraz doprowadzenie do powstania największego pionowego zintegrowanego holdingu rolnego na terenie Ukrainy. Jest to spółka dosyć mocno ryzykowna, no z powodu tego, co w tej chwili się tam dzieje. Dlatego raczej nie będziemy inwestować w nią. Jest, jak widzicie na wykresie, tutaj mieliśmy rozpętanie się konfliktu na Ukrainie, tutaj natomiast ponowne wejście jakby wojsk na Ukrainę. No i widzimy, że spółka w tych momentach dosyć mocno tutaj traci. Nie mamy pewności, czy ta firma też przetrwa te zawirowania oraz czy nie wycofa się z giełdy. Bardzo możliwe, że odbije, natomiast no, nie jest to coś, w co chciałbym inwestować. Jest to, byłoby to raczej takie spekulowanie, przynajmniej do momentu, aż nie uspokoi się tam sytuacja. Dlatego też raczej wybierzemy coś innego. Ale dzięki za tą propozycję. No więc dziś planuję zainwestować kwotę pięćset złotych w nowe akcje. To część mojej strategii, aby co tydzień dokładać do portfela, niezależnie od sytuacji rynkowej. Dzięki temu mogę wykorzystać potencjalne spadki ceny do kupowania akcji po niższych cenach. Ponieważ nie dostałem zbyt dużo propozycji, tym razem wybór padł ponownie na spółkę X T B, którą wybrałem, ponieważ spółka będzie zarabiać na aktualnych zawirowaniach na rynku oraz dosyć mocno wychodzi na świat, dlatego też wygląda dla mnie obiecująco. I teraz zerknijcie. Kupuję akcje i nie mogę ich kupić. Chwila zastanowienia, co się dzieje? No tak, dzisiaj mamy weekend. Akurat przez cały tydzień byłem dosyć mocno zajęty. Nagrywam ten odcinek w sobotę rano i okazuje się, że handel na giełdach papierów wartościowych odbywa się podczas sesji giełdowych od poniedziałku do piątku w określonych stałych godzinach otwarcia giełd. Weekendy i określone święta to zwykle dni wolne od handlu. No i cóż, no i teraz pojawia się pytanie, dlaczego giełda nie działa w weekendy, skoro mamy technologię, która umożliwiłaby handel dwadzieścia cztery godziny siedem dni w tygodniu. W rzeczywistości powodów jest kilka, zarówno te historyczne, jak i praktyczne. Mimo że wiele transakcji na giełdzie jest wykonywanych przez komputery, to nadal ogromna część operacji wymaga decyzji ludzkich, takich jak brokerzy, menadżerowie portfeli i zarządzający funduszami inwestycyjnymi. Te osoby nie pracują przez siedem dni w tygodniu, dlatego giełda nie działa w weekendy. Nawet w zautomatyzowanych systemach człowiek pozostaje w pętli, aby upewnić się, że komputerowe decyzje są sensowne. Przykładem może być monitorowanie transakcji przez ludzi, którzy zarządzają dużymi portfelami, nawet w przypadku modeli opartych o algorytmy. Historycznie giełda działała w soboty, a zamknięta była jedynie w niedzielę, często ze względów religijnych i społecznych. Dopiero w wyniku wydarzeń takich jak krach giełdowy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku oraz kryzys gospodarczy, soboty zaczęły być stopniowo wolne od handlu. Początkowo giełda była zamknięta w soboty, aby pracownicy mogli nadrobić zaległości w pracy papierkowej. Stopniowo w wyniku niskiego wolumenu obrotu oraz zmian społecznych soboty zaczęto uznawać za wolne dni od handlu. Celem giełdy jest poprawa płynności, czyli umożliwienie spotkania wszystkich kupujących i sprzedających w tym samym czasie. Gdyby handel trwał dwadzieścia cztery godziny siedem dni w tygodniu, wielu uczestników rynku nie handlowałaby równocześnie, co mogłoby negatywnie wpłynąć na płynność. Na niektórych rynkach, na przykład Nasdaq, rolę płynności wspierają animatorzy rynku. Aby zapewnić dobrą jakość rynku, animatorzy muszą być obecni, a wymaganie pracy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę byłoby nieuzasadnione. Warto też zauważyć, że zarówno infrastruktura giełdowa, jak i infrastruktura uczestników rynków wymaga konserwacji i przerw technicznych. Wieczory i weekendy to czas, kiedy systemy mogą być serwisowane, co zmniejsza ryzyko problemów technicznych podczas sesji giełdowych. Po zakończeniu dnia handlowego konieczne są prace rozliczeniowe, w dużej mierze wciąż są obsługiwane ręcznie, na przykład rozrachunki transakcji. Personel odpowiedzialny za te procesy również pracuje tylko w dni robocze. No i koszty utrzymania giełdy. Utrzymanie giełdy otwartej przez całą dobę wiązałoby się z ogromnymi kosztami operacyjnymi dla uczestników rynków, takich jak brokerzy czy banki. Choć systemy mogłyby działać dwadzieścia cztery godziny w każdy dzień, to koszty prowadzenia giełdy wzrosłyby znacząco, a zyski z takiej operacji byłyby niewielkie w stosunku do poniesionych wydatków. Zauważmy też, że jeśli giełda działałaby dwadzieścia cztery na siedem, day traderzy musieliby monitorować rynek non-stop, aby nie przegapić nagłych zmian cen. Handel bez przerw prowadziłby do ogromnego stresu, braku snu i ryzyka podejmowania nieprzemyślanych decyzji. Giełdy potrzebują nadzoru i decyzji ludzkich w przypadku krytycznych sytuacji, na przykład zawieszenia handlu w przypadku dużych spadków. Gdyby system był całkowicie zautomatyzowany i działał dwadzieścia cztery na siedem, ryzyko wystąpienia sytuacji kryzysowych wzrosłoby.
Więc podsumowując, zamknięcie giełdy w weekendy ma zarówno powody historyczne, jak i praktyczne. Jeśli podobają Ci się moje odcinki, takie informacje, zapraszam Cię do polajkowania, zasubskrybowania kanału i zostawienia komentarza. Czy planujecie swoje inwestycje w oparciu o godziny działania giełdy? I jakie strategie stosujecie, aby nie przegapić dobrych okazji, kiedy giełda jest zamknięta? Dajcie mi znać w komentarzu. To wszystko na dziś. W kolejnym odcinku zrobimy zakupy za kolejne pięćset złotych plus pięćset złotych z tego odcinka, czyli łącznie tysiąc złotych oraz przeanalizujemy najnowsze wyniki moich inwestycji. Jak zawsze możecie śledzić mój portfel publiczny, link znajdziecie w komentarzu.